Barcelona naprawdę była bliska pierwszej wpadki już w drugiej kolejce La Ligi, jednak no, jak zawsze wracają z takich wyników jak ten w poprzednim meczu z Levante. Siemanko, tutaj Kataloński Bełkot. Dzisiaj jestem sam, niestety nikt mi nie potowarzyszy. No i będzie to krótszy odcinek, w którym porozmawiam sobie z wami o y, tym meczu wczorajszym już z Levante. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, co sądzicie o tym meczu. Zostawcie łapkę w górę, subika, a bez zbędnego przedłużania ja przejdę do tego spotkania, no bo jak w poprzednim meczu tych emocji nie było, no to tutaj je dostaliśmy zdecydowanie, bo po pierwszej połowie raczej każdy fan Blaugrany był zażenowany tym, co zobaczył. Levante skutecznie kontratakowało po prostu F C Barcelonę, no i do szatni schodziliśmy z dwubramkową stratą do rywala. Teren okazał się niezwykle trudny, nie tylko dlatego, że mieliśmy wody po kostki i no, sama murawa była no, <laughs> dosyć mocno nasiągnięta wodą, no to no, Levante po prostu pokazało, że no, u siebie nie będą odstawiać nogi, no i tego nie robili, świetnie wykorzystywali tą przestrzeń za plecami obrońców, ta wysoka linia no, ma swoje mankamenty, no i tu zdecydowanie mogliśmy zobaczyć, dlaczego jest to tak ryzykowne. Mm, aczkolwiek jesteśmy już, myślę, przyzwyczajeni po poprzednim sezonie, że Barcelona Flicka walczy do końca i żaden wynik nie jest, nie przesądza już spotkania przed dziewięćdziesiątą minutą, także trzy punkty trafiają do, do Barcelony i to jest najważniejsze. Myślę, że przejdę do piłkarzy na sam początek, którzy no mnie raczej większość zawiodła w tym meczu, zdecydowanie, bo no nie był to najlepsze, nie było to najlepsze spotkanie większości z zawodników, którzy występowali na boisku. Może zacznę od tyłów. Cubarsi, pierwsza połowa naprawdę fatalna. Przy pierwszej bramce to moim zdaniem to jest jego wina. Wcześniej też był bardzo niepewny w wielu interwencjach. W drugiej połowie już się poprawił, także no tutaj zdecydowanie gdzieś no, potrzebował być może jakiś, jakiś wskazówek od Hansiego Flicka, bo no, strasznie elektryczny był. O wiele gorszy niż Araujo, który w tym meczu akurat w porównaniu z Majorką, gdzie no, często dawał jakieś piły kompletnie do nikogo, czy no nie, nie był zbyt pewną postacią, no to tutaj raczej to on z, dwój, z dwójki Cubarsi Araujo był tym pewniejszym. Eric Garcia wyrasta naprawdę na żołnierza Hansiego Flicka takiego konkretnego. Myślę, że Niemiec naprawdę uwielbia Erika Garcię i tym meczem też udowodnił, Hiszpan dlaczego jest stawiany przed Koundé na ten moment, na tej pozycji prawego obrońcy, bo jest niezwykle pewny po prostu i ta prawa strona jest zazwyczaj zamknięta i nic, nic tamtędy nie przechodzi. Do tego jego podłączanie się do akcji ofensywnych. Moim zdaniem to jest naprawdę coś, co, co, co jest no, fenomenalne, coś, co jest zaskakujące też, no bo Eric Garcia raczej kojarzył nam się z takim fightłapą, głębokim rezerwowym, który rzadko wchodzi, tak było za Xaviego, a Hansi Flick z niego zrobił naprawdę konkret piłkarza. No i myślę, że to ten mecz to na pewno tutaj, jeśli chodzi o Erika, na plus. Alejandro Balde, i tutaj połączę to z Marcusem Rashfordem, bo tutaj zdecydowanie brakuje jeszcze takiej nici porozumienia między tą dwójką. Balde często szedł na obiekt Rashfordowi, gdzie Rashford mu ostatecznie tej piłki nie zagrywał i kończyło to się jakąś taką dziwną grą na dwóch metrach, wymianą podań pomiędzy lewym obrońcą a, a skrzydłowym, z czego nic nie wynikało. Także tutaj to jest ten jedyny mankament, myślę. Balde też myślę, że warto zaznaczyć to, że się nieźle grzał w tym meczu. Żółta kartka za tak naprawdę wyraz frustracji, uderzając piłkę po, po decyzji sędziego, gdy ten podyktował aut w drugą stronę. Często kamery pokazywały właśnie go, gdy był dosyć taki rozemocjonowany, także no, ten mecz naprawdę był dla niego irytujący. Marcus Rashford za to hasał na tej, na tej lewej stronie, pokazał więcej niż w meczu z Mallorką, dostał, co ciekawe, szansę od tej pierwszej minuty ze względu na próbę Rafini, wystawienia Rafini na, na dziesiątce, do czego jeszcze przejdę, ale miał kilka takich zrywów, siateczkę założył, wejście w pole karne były, no być może nie było takiego konkretu w postaci dobrego dogrania w pole karne, czy też strzału, ale myślę, że powoli, powoli będzie to tylko zmierzało ku lepszemu i Anglik na ten moment no, nie zawodzi, ale też no, nie zachwyca, że tak powiem, i no, na razie nie możemy to jakoś sądzić, myślę, Anglika po tych dwóch spotkaniach i tych no, niepełnych minutach. Przejdę do środka i zacznę od Casado, bo to jest też ciekawe, że wyszedł w pierwszym składzie, oczywiście no, ze względu na to, że Frenkie de Jong był niedysponowany na to, na to spotkanie. Być może był to wyraz trochę taki pomiędzy liniami, że gdy pojawiają się plotki o potencjalnej sprzedaży Casado, to Hansi Flick, no, zapierając się, że on chce, aby Marc Casado został w klubie, wystawia go w pierwszej jedenastce z kosztem Gaviego na przykład. Także no nie, niektórzy doszukują się takich tutaj podtekstów. Myślę, że może coś w tym być, bo no jest to na pewno, było to trochę niespodziewane, że tu Casado od pierwszej minuty zaczął. No ale zagrał słabo. Zdecydowanie to nie był mecz, w którym pokazał, że faktycznie jest mocną stroną tej Barcelony, chociaż też myślę, że nie ma co tutaj sądzić po tym, po tej połówce z tego względu, że no raczej i tak Casado jest postrzega, postrzegany jako potencjalna głębia składu, uzupełnienie tej, tej całej kadry, a no nie jako titular, no mimo wszystko powinien lepiej wyglądać na Levante, ale no na ten moment no jest to, jest to takie, takie zastanawiające. Też dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o samym pomyśle sprzedaży Casado. Wiadomo, że jest, że Barcelona będzie szukała zastrzyku gotówki i każda taka oferta no, będzie rozpatrywana. Moim zdaniem trzydzieści milionów za Marca Casado to jest za mało na obecnym rynku. Tylko pytanie, czy Barcelona jest w stanie w ogóle więcej wynegocjować ze swoją pozycją. To jest bardzo kluczowe w tej, tej sprawie. Sam Marc Casado, patrząc na to, za ile piłkarze obecnie chodzą na, na rynku transferowym, piłkarze naprawdę anonimowi idą za trzydzieści milionów, no to taki Marc Casado, młody piłkarz obiecujący, no moim zdaniem tutaj pod pięć, od pięćdziesięciu zaczynamy, także no nie obraziłbym się, gdyby Marc Casado odszedł, ale no obraziłbym się, gdyby odszedł za trzydzieści milionów tylko na przykład. Takie jest moje stanowisko tutaj. No i przejdę do Pedriego. Fenomenalny Pedri. To jak już mówiłem, to jest jak frytki, zawsze są dobre. Także do tego wymagamy od Pedriego, który no zdecydowanie był najjaśniejszą postacią Barcelony w tamtym spotkaniu. Nie zawodził, tak naprawdę podpiął Blaugranę pod, to, pod ten powrót, także no gdyby nie on, byłoby cienko i no kolejny po prostu masterclass w wykonaniu Hiszpana. Rafinha na dziesiątce moim zdaniem nie zdał egzaminu. To, to po prostu nie działa. Próbował schodzić nisko, rozgrywać, porozrzucać, ale wtedy właśnie brakowało kogoś na tej dziesiątce tam pomiędzy liniami. No i no, nie tworzyło to żadnej przewagi, mam wrażenie, że to, to że Rafinha próbował więcej rozgrywać e, gdzieś, no, gdy później już oddawał tą piłkę i faktycznie stawał tam pomiędzy liniami, to też nic z tego nie wynikało, z tego, że on tam był, także no były te, były te głosy, że okej, Rafinha może zagrać na tej dziesiątce, jest taka opcja, ale no w tym meczu przynajmniej nie zdał to egzaminu i o wiele lepiej Brazylijczyk wyglądał już w drugiej połowie, gdy wszedł Dani Olmo za Marcusa Rashforda, Rafinha przyszedł na lewe skrzydło, miał więcej miejsca, to mimo wszystko jest ta jego strefa boiska, w której czuje się najlepiej. No i stamtąd już to zagrożenie generował, no bo między innymi ten jego jeden ze strzałów, który no dosyć fartownie był obroniony przez bramkarza Levante, no tam już te zagrożenie generował zdecydowanie Brazylijczyk. Lamine Yamal to był chyba najgorszy mecz Lamina Yamala od nie wiem kiedy. Kompletnie sobie nie radził. Mam wrażenie, że oprócz tego, że murawa mu przeszkadzała, no bo mimo wszystko no gdzieś ten, te, ta mm, przyczepność piłki z podłożem jest tutaj kluczowa, a no, gdy piłka wpadnie ci w kałużę, no to mimo wszystko ciężko gdzieś się tam wyczuć. No i Manu Sanchez, lewy obrońca Levante, no napsuł krwi yy, młodemu skrzydłowemu, także yy, no, no nie powiedziałbym, że był jakiś fatalny Lamine Yamal, ale to zdecydowanie był jeden ze słabszych pił- piłkarzy Barcelony, tak, tak bym to nawet określił. I ta ocena, która tutaj jest, moim zdaniem nie odzwierciedla tego, że po prostu no, większość spotkania to no, Lamine Yamal no, nie generował żadnego zagrożenia. Pod koniec zagrał świetną piłkę, po której El Gazabal skierował piłkę do swojej, do swojej bramki. Aczkolwiek, no oprócz tego, no to nie jestem w stanie wymienić, no nie, no jedno to przyjęcie takie piętką dosyć efektowne, no ale ostatecznie nieefektywne, wywalczył faul oczywiście, także no coś tam z tego było, ale no mówię, no jeden z gorszych meczów Lamina Yamala zdecydowanie moim zdaniem. Myślę, że się dużo osób ze mną zgodzi, że no nie był to mecz młodego Hiszpana. No i Ferran Torres, który okej, w pierwszej połowie zawalił, bo powinien strzelić tą, z tej sytuacji bramkę, no, się myślę zagotował, gdy, gdy miał tą piłkę, piłkarz, bramkarz był na kolanach, tam wystarczyło no, po prostu z, z zimną głową, spokojem wykończyć tą akcję. No jednak on posłał atomową y, atomówkę w poprzeczkę, także y, no zabrakło tutaj zdecydowanie trochę spokoju. W drugiej połowie o wiele lepszy, bramka na dwa dwa niezwykle kluczowa po stałym fragmencie, także no Ferran Torres dwa mecze, dwie, dwie bramki, godnie zastępuje Roberta Lewandowskiego, który w tym meczu, meczu już wrócił. Także ciekawe, czy w meczu z Rayo zobaczymy Polaka już od pierwszej minuty. Yy, aczkolwiek Ferran Torres zdał egzamin, był to solidny mecz yy, Torresa, także tyle. No jeśli chodzi o wejścia z ławki, no to kluczowe były zmiany Daniego Olmo i Gaviego, bo i Gavi zagrał lepiej niż Casado, i Dani Olmo zagrał lepiej niż Rafinha na tej dziesiątce. Ostatecznie Rafinha zagrał lepszy, lepszy mecz niż Rashford w drugiej połowie, także jak, jakby tu oceniać Hansiego Flicka, to zdecydowanie reakcje pozytywne. Zareagował na to, że Levante no, no gra nisko, raczej będzie chciało kontrować, że potrzebna jest być może większa rozwaga w tym rozgrywaniu i wprowadzenie Olmo, który no zdecydowanie lepiej czuje się na tej pozycji numer dziesięć od Rafinhi, no i Gaviego, który w przypadku no, z jakiejś straty będzie w stanie szybko odebrać piłkę, to zdał egzamin. Dodatkowo oczywiście Christensen wszedł z Robertem Lewandowskim. Polak, no wydawało się, że dłużej będzie pauzował, jednak to zielone światło się pojawiło, także no, też w tej jednej sytuacji potencjalnie faulowany w polu karnym. Sędzia wymyślił rzut sędziowski, także no nie wiem, bo wcześniej była też taka sytuacja, gdzie no niby obrońca Levante dostał w twarz, no a później faulowany był Robert Lewandowski zdecydowanie w polu karnym, za co no gdybym, myślę, że nie ta sytuacja przedtem, sędzia podyktowałby jedenastkę. A też uważam, że patrząc na cały mecz, to Robert Lewandowski byłby niezwykle przydatny, o wiele bardziej niż Ferran Torres. No, mieliśmy wiele tych wrzutek w pierwszej połowie, które zazwyczaj no, kończyły się po prostu wybiciami albo no, strzałami, które nie generowały żadnego zagrożenia, a myślę, że Polak, gdyby znajdował się wtedy w szesnastce, no, mógłby którąś z tych y, okazji wykończyć. Podsumowując tak, Levante świetnie chciało wykorzystać wysoko grającą linię obrony Barcelony. Oczywiście trochę tam szczęścia było w tym wszystkim. No ta sytuacja, że ten Romero w tej piętnastej minucie tam sobie tak poprzekładał to, że Cubarsi zachował się w taki sposób we własnym polu karnym, trochę jakby, nie wiem, miał już żółtą kartkę i bał się zareagować. No to sprawiło, że objęło prowadzenie Levante. Rzut karny kontrowersyjny i tutaj też pytanie do was, czy według was powinna zostać podyktowana jedenastka po ręce Alejandro Balde, bo wiele, wiele osób ma wątpliwości, w tym ja. No z jednej strony ja bym chciał, żeby za takie ręce jedenastki były dyktowane, z tego względu, że gdyby nie ręka, to piłka zmierzałaby w stronę, w światło bramki. To jest po pierwsze. Ale że no i też no, ta odległość była tam znaczna, także no, myślę, że Balde miał jakiś tam czas na reakcję, cofał tą rękę. Faktycznie to, to nie było tak, że on miał jakąś tam rękę naprawdę wychyloną, to on miał ją już przy ciele praktycznie, ale no mimo wszystko gdzieś tam była ta, ta wychylona, także no ja bym chciał, żeby takie karne były dyktowane, jednak takie karne nie są dyktowane.
Latają obrazki teraz rozmaite z Tchouamenim, z sytuacją z El Clasico domowym, ligowym, gdzie no Tchouameni dostał w rękę, wiadomo, z bliskiej odległości, no ale ręka była wtedy bardzo nienaturalnie ułożona i tam zdecydowano o, o braku rzutu karnego, tutaj tego karnego już podyktowano, także no wielka burza jak zwykle w social mediach po meczach Barcelony i decyzjach sędziowskich. Yy, aczkolwiek yy, dzięki wynikowi i powrocie nie ma to większego znaczenia. Ja mówię, ja bym chciał, żeby takie karne były dyktowane ogólnie, ale nie są i to, że podyktowano akurat jedenastkę po tej ręce Balde, no to jest, yy, nie wiem, no dziwne, bo no zazwyczaj nie są gwizdane takie jedenastki. No i z tego, z tego miejsca no dziwi mnie to niezwykle. Yy, także myślę, że na tle ja bym chciał się jeszcze tutaj pochylić nad tym, że Levante ma osiemnaście procent posiadania piłki według Fotmobo, także yy, to jest statystyka wręcz, nie wiem, zatrważająca. No, nie widziałem dawno czegoś takiego, żeby no na więcej X G wygenerowali, to też jest ciekawe, że, że, te, że tak te liczby wyglądają. Motmy, ja już powiedziałem, myślę o Pedrim, że no moim zdaniem to był najlepszy piłkarz Barcelony, myślę, że w większości, bo no jako jedyny całe spotkanie po prostu wyglądał mm, ja, jak on, jak piłkarz z największego topu, mm, także myślę, że nie jest to żadna kontrowersja, że daliśmy tu Pedriego. No i zapomnieliśmy w poprzednim odcinku oczywiście o Motmie za mecz z Majorką, także tutaj Lamine Yamal trafia za, za bramkę, asystę. No wtedy to był świetny mecz Yamala, błyszczał, a w meczu z Levante był niewidoczny, wręcz schowany troszkę do kieszeni przez Manu Sancheza. Odświeżyliśmy tą grafikę Motmów, jeszcze nie wiem, czy to będzie tak dokładnie wyglądało, aczkolwiek nie będzie już tych rozwalonych wizerunków piłkarzy po całej planszy, tylko raczej będziemy starali się układać to w taką, taką tabelkę, żeby to było dosyć przejrzyste. Będzie to wtedy e, też pokazywało po kolei, kto, kto jest pierwszy w klasyfikacji, drugi, trzeci i potencjalnie no na razie jest tylko dwóch piłkarzy, Lamine Yamal i Pedri. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. No i następny mecz Rayo Vallecano, kolejny mecz na wyjeździe z drużyną, która walczy o europejskie puchary nadal, także no, oni w czwartek będą rozgrywali spotkanie z Niemanem Grodno, co no jakoś tam może nastawiać nas, że no być może będą trochę bardziej zmęczeni.
Po, po pierwszym spotkaniu zwyciężyli z Gironą trzy do jednego na wyjeździe. No, mecz bardzo dobrze rozegrany przez, yy, przez drużynę z Madrytu. Yy, Druga kolejka dopiero chyba w poniedziałek w ich wykonaniu, także no nie możemy tutaj, nie mamy większej próbki yy, ich formy, aczkolwiek no wygrywają, jeśli o to chodzi. Są drużyną, która kojarzy mi się z taką niewygodnością, jeśli chodzi o Blaugranę. Gdy jedziesz właśnie na ich stadion, no to przyjmujesz taką postawę dosyć ostrożną, że no nigdy nie jest to łatwe spotkanie. Też rozgrywaliśmy z nimi mecz na początku poprzedniego sezonu i to też było takie spotkanie, które wymagało dosyć sporego wkładu i zaangażowania od, od, od Barcelony. Tam dopiero wejście Daniego Olmo trochę odmieniło wygląd tamtego meczu. Także ja się spodziewam naprawdę trudnego meczu, dlatego daję dwa do jednego. Tutaj chłopaki bardziej optymistycznie trzy do jednego. Oczywiście wy też dajcie znać w komentarzu, jaki wynik dajecie, jeśli chodzi o to spotkanie. Też wracając do meczu, znowu graliśmy w zielonych koszulkach i to jest dla mnie niewiarygodne, że La Liga robi taki cyrk o te, o, o, ten, o te kolory koszulki z tego względu, że bierzesz drugi komplet, on kompletnie różni się od y, koszulek Levante. Bierzesz trzeci komplet, on się kompletnie różni od koszulek Levante. Sędzia w tym meczu miał czarny trykot, który zlewał się z koszulkami Levante i nagle nie widzą w tym eksperci od tego żadnego problemu. A gdy mają, nie wiem, mają zagrać w pomarańczowych na, na ciemne trykoty Levante, to jest problem. Dla mnie to jest też zaskakujące, dlaczego tak jest i no, no nie rozumiem tych decyzji, dlaczego Barcelona nie, nie może sobie nadal zagrać w nowych kompletach strojów, tylko muszą ciułać w tym trzecim zielonym, drugi mecz z rzędu. Mam nadzieję, że z Rayo to już yy, ta sprawa będzie rozwiązana i w końcu zagramy w jakimś komplecie z, z faktycznie tego sezonu. Andreas Christensen się połamał znowu, to też jest informacja, która dzisiaj do nas doszła, znaczy no, dzień po meczu z Levante, że znowu jakiś dyskomfort odczuwa Duńczyk, także no odejście Inigo Martineza stało się już cięższe w tej perspektywie, no bo zostaje nam dwóch stoperów, także no jest świetnie. Gerard Martin nadal nie zarejestrowany, Wojtek Szczęsny nadal nie zarejestrowany, Roony Bardghji nadal nie zarejestrowany. To z dziennikarskiego obowiązku was informuję, dlaczego nadal, że nadal po prostu ci piłkarze nie mogą zostać zarejestrowani, no i dlatego też Barcelona będzie szukała tych sprzedaży. No muszą zostać zatwierdzone te wszystkie rzeczy. No, powrót na Camp Nou to będzie kluczowa sprawa.
Myślę, że starczy na dzisiaj. Dzięki wszystkim za wysłuchanie, za obejrzenie tego materiału krótkiego, no bo nie dość, że jestem sam, to nie mam z kim wejść w dyskusję taką o czymkolwiek, no to no też o jednym spotkaniu tutaj tylko porozmawialiśmy, nie, porusz-, nie poruszyłem tutaj żadnych takich pobocznych spraw głębiej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o meczu z Levante. Łapka w górę, subik. Dzięki jeszcze raz, Visca el Barça. Do zobaczenia w następnych materiałach.